Gotowanie jest dla mnie czymś więcej niż tylko przygotowaniem posiłku. Do każdego dania staram się dodać szczyptę magii i ukierunkować energię na to, czego właśnie potrzebuje moja rodzina. Dziś gotuję zupę pomidorową, którą uwielbia chyba każde dziecko. Jako że jest czerwona, jest dla mnie symbolem witalności i wigoru, którego bardzo brakuje nam w ten zimowy czas. Najpierw gotuję ryż w osolonej wodzie. Biel równoważy, a my mamy dość burzliwy emocjonalnie okres, więc trochę równowagi nam nie zaszkodzi. Następnie podsmażam pokrojoną cebulę, która również jest biała, więc jeszcze trochę równowagi i odrobinę optymizmu w postaci żółtego masła. Zupę gotuję na wywarze, który przygotowałam wcześniej. W nim również zaklęta jest pozytywna energia w postaci kolorowych warzyw, które w nim pływały. Cebulkę dodaję do wywaru i gotuję przez chwilę. Następny krok to koncentrat pomidorowy, który reprezentuje dla mnie wspomniane wcześniej witalność i wigor. Cały słoiczek będzie w sam raz. A teraz zielone przyprawy. Zielony uspokaja, więc za pośrednictwem suszonej natki pietruszki i liścia lubczyku przemycam odrobinę spokoju ducha. I jeszcze więcej równowagi. Zagęszczam zupę łyżką mąki z odrobiną śmietanki 30%. Rzadko trzymam się ściśle przepisu. Gotuję tak, jak mi serce podpowiada. Na koniec przyprawiam solą i pieprzem. Pieprz to kolor ziemi, czyli uziemia, żebyśmy zanadto nie bujali w obłokach. I moja magiczna zupa gotowa.